Hej kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić w domu taki przykładowy plan lekcji dla dzieci. Można go sobie później powiesić na ścianę, coś w tym stylu, żeby dziecko wiedziało, które czynności w ciągu dnia następują jedna po drugiej. Tak dla przykładu robimy ten plan lekcji. Tu przyklejamy rzep, takie velcro, musi być twarde po tej stronie, żeby tutaj, jak mamy tę miękką rzepę, to przyklejamy ją sobie tutaj, w ten sposób. No więc mamy takie czynności, jedna po drugiej, w ten sposób i dziecko wie, że teraz jest czas na tę czynność, która jest na samej górze. Przyczepiamy ją tutaj. Kiedy ona jest skończona, odkładamy ją tutaj do pudełeczka. Tutaj jest to, co jest skończone i przechodzimy do kolejnej. I tak przez cały dzień. Albo skupiamy się na jakiejś konkretnej czynności. Myślę, że są te plany lekcji całkiem przydatne, dlatego że dzieci wiedzą, jakie czynności następują jedna po drugiej i to wprowadza fajną rutynę, fajny harmonogram, wprowadza to spokój i ład, że tak powiem. Tutaj dajmy sobie taką rutynę na rano po przebudzeniu. Mamy sobie tutaj takie różne czynności, które dziecko może robić rano i zaczynamy od pobudki. Dziecko się budzi, przekłada tutaj. Jest czas na to. Jeżeli pobudka jest skończona, idzie to do pudełka na skończone. Teraz jest czas na co? Śniadanie. Czyli robimy tutaj i dziecko idzie jeść śniadanie. Jak skończy śniadanie, mówimy, co jest następne, mycie zębów. Przekłada tutaj i idzie umyć zęby. Jest to taki całkiem fajny i pomocny pomysł na wprowadzenie ładu i spokoju. Dziękuję.